Myślę, że dokonaliśmy rzeczy niemożliwej. Zremisowaliśmy mecz, który ciężko było zremisować, bo patrząc na to, jak się układał, to z tą przewagą, którą sobie wypracowaliśmy, i to naprawdę ciężko było stracić tu punkty, no ale znani jesteśmy z tego, że dość łatwo nam strzelić bramkę i to było dzisiaj kontynuowane. Bardzo dobrze wyglądaliśmy na początku meczu, fajnie to funkcjonowało, jestem bardzo zadowolony z pierwszej połowy. Natomiast to nie zmienia faktu, że znowu dostajemy bramkę w meczu, którym wydaje się, że mamy absolutną kontrolę. I po tym, jak objęliśmy prowadzenie po bramce samobójczej na początku drugiej połowy, wydawało się, że wszystko idzie w tym kierunku, żeby ten mecz zamknąć, bo mieliśmy sytuację na 3-1, to co najmniej kilka, no ale jak nie strzelasz, to to się mści i w takich, a nie innych okolicznościach tracimy bramkę z rzutu karnego i tracimy dwa punkty, bo no, tak naprawdę remis, który dla nas, patrząc oczywiście z kontekstu meczu, jak to wyglądało, jest porażką. Dziękuję.
Dziękuję. Ja mam tylko jedno pytanie a propos, panie trenerze, Michał Kapunik, TVP3 Olsztyn, a propos tej sytuacji z końcówki. To mało, piłka jest przewrotna, to co pan mówi, i tam mało brakowało, żeby była jeszcze bardziej przewrotna. Tam zamarł pan na chwilę przy tej sytuacji, w której Stomil wyszedł praktycznie sam na sam.
No, to jest paradoks całej tej sytuacji, że jeszcze Stomil mógł to wygrać. No ale tak jak pan powiedział, taki jest futbol i jeżeli nie potrafisz przypieczętować zwycięstwa, to później cierpisz i dzisiaj ten powrót do Krakowa będzie w minorowych nastrojach, mimo że punkt na stadionie w Olsztynie przed meczem na pewno byłby dobrym rezultatem. Natomiast no, absolutnie nie możemy do tego tak podchodzić po zakończonym spotkaniu.
Przygotowując się do tego spotkania, wiedzieliśmy, że przyjdzie nam się zmierzyć z bardzo dobrym zespołem, jeśli chodzi o aspekty piłkarskie, i myślę, że to się wszystko potwierdziło. Tutaj mamy znowu bardziej do siebie tutaj pretensje o pewne aspekty, które cały czas pewnie z kolejki na kolejkę będziemy musieli poprawiać i tak do tego podchodzimy, bo początek meczu nie był w naszym wykonaniu najlepszy. Myślę, że tutaj przeciwnik miał optyczną przewagę, co skończyło się bramką, ale my w tych fragmentach byliśmy za bardzo pasywni, szczególnie w środkowej strefie i bardziej graliśmy, tak jak mówię, tylko na poruszaniu się, bez tego, o co nam chodziło, czyli na energii, na odpowiednim momencie do doskoku. Łapaliśmy dopiero później takie, można powiedzieć, jak nie nasze granie, no to te elementy, o które nam chodzi, czyli utrzymaliśmy się dłużej przy piłce, sprokurowaliśmy jedną, drugą sytuację, które mogły się skończyć bramką i myślę, że tutaj Jeżeli wszystko byłoby porówniej, druga połowa myślę, że byłaby na pewno ciekawa, na pewno dla bardziej pod względem taktycznym, no ale na pewno dla kibica dużo emocji i dużo takiej pozytywnej energii, którą ci chłopcy zostawili, grając przez 45 minut w dziesiątkę. To było To, co muszę na pewno pochwalić, to zespół za determinację i za to, że nie poddaliśmy się w żadnym momencie, czy to było po straconej pierwszej bramce, czy to było po czerwonej kartce, czy to było po przewadze, jaką przeciwnik miał w drugiej połowie, czy też po drugiej bramce. Pokazaliśmy to, że żadnemu chłopakowi, który jest na tą chwilę w szatni Stomilu, że każdemu zależy na tym, żeby tutaj osiągać jak najlepszy wynik i myślę, że to serducho zostało nagrodzone, bo strzelamy bramkę na 2-2, no i można powiedzieć, że mamy piłkę meczową i w takich okolicznościach mogliśmy pokusić się o to, żeby 3 punkty zostały w Olsztynie. Niemniej jednak musimy uszanować przeciwnika, uszanować to, co było na boisku i z taką podniesioną głową przyjąć ten punkt, który myślę za ten charakter nam się należał. Dziękuję.
Ja mam jedno pytanie, panie trenerze, Michał Kapunik, TVP3 Olsztyn. Ma pan jakieś oczekiwania wobec tej drużyny? Założenia na początku, od momentu, kiedy pan przyszedł, 4 mecze za nami i czy ci zawodnicy podążają szybciej, wolniej za tym pana planem na tą drużynę? W tym momencie.
Powiem szczerze, że no różnie z tym bywa, tak? Różnie z tym bywa, ale najważniejsze jest, że podążają. Najważniejsze jest to, że tutaj nikt nie stara się grać swojej gry, a jednak widać, że te chęci są. No różnie czasami wygląda to na boisku, no ale tak będzie. Wiemy, w jakim miejscu jesteśmy i na pewne aspekty potrzeba czasu, ale myślę, że na tym, co obserwujemy w każdym z tych 4 meczów, można budować i z optymizmem patrzeć w przyszłość.
Ja dziękuję.
Ja mam dwa pytania. Emil Marecki, Stomil Olsztyn.pl. Panie trenerze, przed meczem pan mówił już o kontuzjach Kalisza i Jarzynki, ale dzisiaj w protokole też meczowym nie było Walencika. Co się z nim stało?
Tak, tutaj akurat sprawy osobiste, o których wiedzieliśmy wcześniej, zadecydowały, że Bartek z nami dzisiaj nie zagrał. Nie chcieliśmy tego publicznie, nie chcieliśmy o tym publicznie mówić, żeby też przeciwnikowi nie ułatwić pewnych aspektów.
Rozumiem. Czy będzie dostępny na mecz z Olimpią?
Tak, tutaj wraca już dzisiaj do nas, także od jutra jest z nami i pewnie przy absencji Lukasa na pewno nam się przyda.
No właśnie, panie trenerze, w środę już derbowe spotkanie, bardzo ważne spotkanie w kontekście też kibicowskim, którzy tu po każdym meczu przypominają o tym spotkaniu, jak będzie wyglądał mikrocykl do tego spotkania, no i czego trener się spodziewa w tym meczu.
No, myślę, że mikrocykl to duże słowo, bo czekają nas na pewno dwa tylko treningi.
Jak będą wyglądały, będzie wszystko zależało od tego, w jakim stopniu fizycznie będziemy w stanie się zregenerować. I teraz najważniejsze dla nas jest to regeneracja, bo wiadomo, jaki mecz graliśmy w Warszawie, wiadomo, że dzisiaj przez pół meczu gramy w osłabieniu, dużo zdrowia zostawiamy i tutaj te najbliższe godziny będą najważniejsze, jeśli chodzi o aspekty regeneracyjne. Z treningiem sobie poradzimy i z taką strefą mentalną, sferą mentalną piłkarzy również, bo każdy sobie zdaje sprawę, że my w tym meczu możemy zdobyć tylko albo aż 3 punkty, ale w takich meczach jest dużo więcej do wygrania niż tylko zdobycz punktowa.